Co tutaj jest? Pierwsze to tu jest napisane, publicznie znieważył Żydów z powodu ich przynależności narodowej. Ja się i Żydów z wielkiej litery. Słabo na tych sprawach znam, ale z tego, co się znam, to jest tak, że jeżeli mówimy o Żydach w znaczeniu przynależności religijnej, to piszemy z małej litery chrześcijanie. Jak mówimy o Żydach w przynależności narodowej, czyli tak jak Polak z wielkiej litery. Pytanie jest, na jakiej podstawie z moich słów trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego prokurator wysnuł, że mówię o Żydach z dużej litery. To jest jedno. Drugie. Czy Żydzi muszą się Polaków bać i musieli kiedykolwiek w historii? Być może jakiegoś jednego czy drugiego, bo zdegenerowanych ludzi w społeczeństwie zawsze znajdziesz, w każdym. Żydów, wśród Rosjan, wśród Niemców, wśród Polaków. Jak było państwo papieskie do tysiąc osiemset siedemdziesiątego, to i tam się znaleźli jacyś zwyrodnialcy. Tak jest wśród ludzi. Jednak zasadniczo Żyd Polaka, Polaków przez tysiąc lat historii Polski nie musiał się bać. Czy Polak może się bać Żydów? Czy ma się bać Żydów? Wychodzi, że ma się zacząć bać. Że polski ksiądz ma się zac- zacząć bać Żydów. Tych z wielkiej litery, czyli narodu żydowskiego. Naród żydowski swoje miejsce zamieszkiwania ma Izrael. Byłem tam, bardzo piękny kraj. Trudno go było opuścić, bo na lotnisku stała pani, każdy, wszędzie stały pani, które sprawdzały paszport, patrząc głęboko w oczy. Taka niecodzienna dla księdza sytuacja. Szczęśliwie mnie nie wyciągnęli, wyciągnęli mojego kolegę księdza, który w paszporcie miał pieczątkę, że był w jakimś kraju arabskim i znalazł się, to Hindus był, znalazł się tam, że musiał się gdzieś do jakiegoś kantorka, do jakiegoś biura udać, ale poleciał z nami, nie zatrzymali. Widocznie Polacy mają się zacząć bać Żydów na terenie Polski. Sprawa jest wniesiona przez organizację jakąś tam tej Otwarta Rzeczpospolita, czy coś takiego. Czyli agenda tej Ligi Defamacyjnej Żydowskiej Światowej, która w świecie jakieś tam monituje przypadki, które uzna za ciekawe, to znaczy przypadki, kogo Żydzi nie lubią, kogo by się warto było w jakiś sposób czepić, żeby swoje interesy ugrać. No i widocznie trafiło na mnie. Łaska Boża. W jakim znaczeniu łaska Boża? Że jeżeli księdzu przychodzi stanąć, a wy przyjdzie, że nie przyjdzie, to już jest niedaleko, dzisiaj jest szesnasty, a to dwudziesty czwarty, więc to całkiem blisko. To na te chwile, które tu minęło od czasu, jak odebrałem to pismo, to było gdzieś tam piętnasta, do czasu, jak tu czytam, takie mi myśli przeszły przez głowę. Chwała Panu, Deo gratias, Bogu niech będą dzięki, że przychodzi, może inni są, na pewno są, przecież już byli wołani, wołani przez tą ligę de, de, defamacyjną żydowską, jeden ksiądz, drugi. Szkoda, że ksiądz Guz nie odprawia mszy świętej w rycie rzymskim, ale już go tam próbowali też przyhaczać, czy przyhaczali inni. Ale musimy pamiętać, że po, po Soborze Watykańskim drugim, czy można już by wskazywać od Piusa, Piusa dwunastego, który się Żydów wystraszył po Holokauście. Co oni teraz zrobią? Przeżyli. O perfidii żydowskiej słyszał, ale jak mówić o perfidii żydowskiej po tym, co Żydzi nazwali Holokaustem, czy Shoah, zagładą Żydów. Mając liczbę tego Shoah już wielokrotnie występującą w historii, że to taka, a nie inna liczba. No. W każdym razie dalej da się wskazać, że właściwie przez pięćdziesiąt ostatnich lat po Soborze to papieże tak jakby byli wybierani przez Sanhedryn, a nie konklawę. No jak się o naszym episkopacie mówi, że to jest Sanhedryn. Arcybiskup Gądecki, jakby go zobaczyć w czarnej jarmułce, to myśli, że kto to jest? Rabin. No to byli ci, co mówili, że rabin. Ksiądz profesor Leszek Wilczyński. Ale sam nam się nie przedstawia, że rabinem jest, tylko arcybiskup, przewodniczący konferencji. W każdym razie po takich papieżach, filosemitach, jak Wojtyła, w innym wydaniu yy, Ratzinger, który tak samo się wychodzi, Żydów bał. Po, yy, w czasie pontyfikatu każą nam wierzyć papieża Ratzingera, nie Ratzingera, ale Franciszka. Jesteśmy w stanie zobaczyć, że na papieży są wybierani ci, o których najpierw orzeknie się, że jako kardynałowie czy arcy, na stolicach swoich arcybiskupów mieli doskonałe stosunki ze wspólnotą żydowską. Inaczej nie zostanie papieżem.
Więc papieży wybiera Sanhedryn, a nie konklawę. Być może konklawę to potwierdza, albo konklawę jest Sanhedrynem, pewnego rodzaju Sanhedrynem, w którym inni się nie liczą, liczą się ci, którzy mają, mają liczyć. Że po, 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 po pontyfikacie papieża filosemity, o którym sami Żydzi ustami Szewacha Weissa, dawnego ambasadora Żydów w Polsce, mówi, że to papież Żydów czy papież żydowski, być może potrzeba, żeby księża katolicy, katolicy kapłani odkupywali przed Bogiem te winy. Dlatego, że księdzu katolickiemu, jeżeli można zarzucić nienawiść, to ta nienawiść może być skierowana tylko i wyłącznie wobec grzechu, bo to nakazał Chrystus. Natomiast nie wobec żadnego człowieka i nie wobec żadnego narodu. Jeżeli by tak robił dany kapłan, sprzeniewierza się wierze, którą ma obowiązek wierzyć, głosić i bronić. I takim kapłanem jest. Nie nienawidzę Żydów, kocham Żydów. Miłością Chrystusową życzę im zbawienia, które jest w świętej wierze Chrystusowej, nie w żadnych wymysłach żydowskich. Wiara Mojżeszowa spełniła się na Jezusie Chrystusie. Mesjasz przyszedł. Konsekwencje odrzucenia wiary w Jezusa Chrystusa są i są na Żydach, jako społeczności religijnej i narodowej, których łączy jedno – antychrystianizm. Jezus Chrystus nie. W związku z tym nic, nic innego tymi ludźmi, którzy ten akt prokuratorski tam yy, doprowadzają, teraz sędziowski, nie kieruje jak nienawiść. Do kogo? Do Jezusa Chrystusa i Chrystusowych kapłanów. I do tego legitymacja, którą dają po soborowi, wychodzi wybierani przez Sanhedryn, każą nam wierzyć papieże. Dlaczego? To oni powinni być przez Żydów prześladowani. Dlaczego nie są? Bo są ich pachołkami i się ich boją. I o to Żydom dokładnie chodzi. Tak ma być w budowaniu nowego porządku świata. Papież pachołek. Żydowski pachołek. Więc należy powiedzieć Bogu niech będą dzięki. I teraz jest tylko pytanie. Jeśli Polakowi, inaczej, żadnemu Żydowi nigdy nie potrzeba było bać się Polaka, katolika. Ja też, trudno mówić, co by było, gdyby, gdybym żył dzisiaj, a wybuchłaby druga wojna światowa, znalazłby się Żyd w potrzebie, pomógłbym.
Może nawet tak jak wielu Polaków, gotowy na śmierć, znaczy każdy musiał być gotowy na śmierć, bo akurat pomoc Żydom przechowanie się wiązało z sankcją, że od Niemców, że, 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 że będziesz zabity. Nie patrząc na żadne tam drzewka posadzone w przyszłości w, i odznakę sprawiedliwy wśród, wśród sprawiedliwych, bo nie to jest oznaką. Oznaką jest wiara katolicka, miłość zadana przez Chrystusa. To jest order, a nie żydowskie ordery. Je sobie dawajcie swoim pachołkom, nie nam, katolikom. Nie wziąłbym żadnego orderu, gdyby mi dawali od Żydów, chyba że się nawrócisz na wiarę Chrystusową, bo nie będę uwiarygadniał twojej niewiary. Że Żydom nigdy w Polsce nie było się bać Polaków. Wychodzi, Polakom jest bać się Żydów. I ktoś to może skrzętnie chcieć wykorzystywać dla różnych celów. Chcę to właśnie do czcigodnych wiernych mówić, że nas jest tu taka garstka. Pamiętacie pana e, Marcin czy Maciej? Ten w białym sweterku, włosy anielskie. Maciej, restaurant z, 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 z rynku, tak? Ten, taka fałszywa twarz, który swego, swego czasu wyrabiał się gdzieś w Ameryce Południowej, nie wiadomo co tam robił. Pracował, zarabiał na życie. Ciekawego. Swoją przeszłość więzienną ma. On w Poznaniu zarządzał kibicami. Tak sam z siebie? Takie hobby? I teraz jest w czym rzecz, że przy okazji tego aktu oskarżenia wobec księdza Michała może się, mogą się różne środowiska uaktywnić. Od właśnie kibice wy, wymyślą, nagle jesteśmy z księdzem przeciwko, przeciwko narodo, narodowi wybranemu, dawnemu. Tak? Tego typu hasła. Bij Żyda. Że, że takie osoby, jak ja wymyślam rzeczy, tylko takie scenariusze są możliwe, prowokacyjne. Podobnie pan ten cały yy, z tą furażerką, co u Masakowskiego się spotyka, jak się nazywa? Pan Olszański. Że nagle wielka solidarność z księdzem Michałem, bo ksiądz Michał ma, ma, ma być sądzony, czy tam, no tak, sądzony, oskarżony w sprawie żydowskiej. Jakaś tam pani Jagoda. Yy, więc do czcigodnych wiernych, jeżeli ktoś tutaj na mszy świętej nie był, jeżeli nie jest w stanie w sprawie mszy świętej, czy na Wronieckiej, teraz tu w Baranowie, nie, nie jest w stanie występować w obronie mszy świętej z imienia i nazwiska, dodatkowo jeszcze z twarzą. Bardzo nieładna postawa pani, jak idziemy w pielgrzymce, idzie pani, która łapie kadr księdza, a pani ucieka, bo pani nie chce być w kadrze. A dlaczego nie? Pani się wstydzi, że stoi w sprawie mszy świętej w rycie rzymskim?
To kiedyś, jak będą przypinać ordery, jak to będzie czynić święty Piotr, Pan Jezus odepchnie panią. Pani nie było na zdjęciu. Jak był Wałęsa, to se z Wałę, do Wałęsy się przymilali po czwartym, na, na czwartego czerwca osiemdziesiąty dziewiąty rok, bo to legitymizowało ich, żeby w politykę iść. A wy stoicie w obronie mszy i boicie się w kadrze być, że jesteście przy mszy świętej w rycie rzymskim, Wroniecka dziewięć, taki znak rozpoznawczy. Więc tu dla, dla czcigodnych wiernych, jeżeli kogoś do tej pory nie było na mszy świętej w rycie rzymskim, na Wronieckiej, jak było w kaplicy Celi, może wcześniej w kościele, teraz w Baranowie, to jakby dzisiaj nagle ktoś chciał, my staniemy po stronie księdza. My się za księdzem ujmiemy, my pójdziemy pod sąd tam na jakąś, zrobimy zadymę, albo o, jakiś prawnik się zgłosi, ja będę księdza bronić. Weź sobie facet.
Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta, kolana poczęta. Ko... Tatuś!